Dzisiaj odcinek vlogowy, jeden z pierwszych takich formatów na tym kanale. Na takich odcinkach będą pojawiały się pomysły na kolejne filmy, będę coś tam opowiadał, co się pojawi na nich. Opowiem też o narzędziach, które do nas trafiły, które będę testował. Pokażę też akcesoria, które stworzyliśmy specjalnie dla majsterkowiczów. Tutaj mamy wieszaki na kombinerki.
Tutaj macie, jak taki wieszak wygląda, już wisi na ścianie, ja go sobie testuję. To taki jeden z pierwszych, który był wykonany, jest krótszy niż tamten, co na filmie.
Wieszaki na spraye, takie do 300 ml oraz na silikony. To silikony wszystkie będą pasować tutaj do tego. To jest taki uniwersalny wieszak.
Tutaj jeszcze pokażę grubość tej blachy. 3 mm.
Linki do wszystkich produktów znajdziecie pod filmem w opisie. Linki są afiliacyjne, tak więc każdy zakup wspiera kanał. Tutaj jedno z największych narzędzi, które stoi od roku na palecie, nie zostało nawet rozpakowane, jest to szlifierka taśmowa. Szlifierka przez parę lat pracowała w jednej z polskich firm, służyła do obróbki, do szlifowania mosiądzu. Oni ją chyba pomalowali przed sprzedażą, nie jestem tego pewien, ale tak to wygląda. Tutaj list przewozowy aż wyblakł. Tutaj jeszcze ciągle tą szlifierkę muszę przestawiać takim własnej roboty wózkiem paletowym. Dość wysokiego podnoszenia na wyciągarce łańcuchowej. Działa doskonale. Jednak zdjąłem tą folię, żebyście mogli w tym odcinku zobaczyć, jak wygląda ta szlifierka. Koło pasowe pokryte gumą. Po tym właśnie ma jeździć papier ścierny, jest taki dość wąski. Ja kilka papierów dostałem tak jakby gratisowo. Tutaj pokrywa silnika, wszystko jest tak wymalowane. Strasznie. Stary włącznik, to pewnie trzeba zmienić, jakiś włącznik bezpieczeństwa pewnie dodam. Tutaj mamy ramię z kołami pasowymi aluminiowymi. Tu jedno, tu drugie. Tutaj te ramię ma siedzieć w tym miejscu. Tutaj mamy kopyto. Takie bardziej przypomina kopyto do szlifowania drzewa w takich szlifierkach taśmowych długich. To jest całe pokryte rdzą. Cienka warstwa. Oni to chyba wyczyścili przed wysyłką. No ale to u mnie stało na podwórku przez parę dni na palecie. Potem stało rok tutaj, ale zabezpieczone folią. Nie chciałem się tego otwierać. Miałem drugą szlifierkę <laughs> do zabawy. Ja to w następnym odcinku wyczyszczę, zabezpieczę jakimś olejem maszynowym. No i będziemy testować, jak to działa w ogóle. Wkrótce na kanale postaram się dodać film z testów tej pilarki łańcuchowej DeWalta.
Dokupione same body w akumulatory na razie mamy dość dobrej jakości, więc trzeba potestować. Do przyszłych projektów będę używał też gwintowników. Tu mamy 1/4, 3/8 i 1/2 cala. Firma Horn. Nie znam tej firmy jeszcze, ale potestujemy, zobaczymy, co to jest warte. Tutaj kogoś ciekawi. Linki będą pod spodem, pod filmem. Ja będę te gwintowniki testował, zobaczę, co to jest warte. Tutaj macie też dość ciekawą szczotkę polskiej firmy Szczotpol. Tu na ceny nie patrzcie, bo da się to dużo taniej kupić. Solidna, blaszana rączka. No i te włosy, że tak powiem, druciki są trochę lepsze niż te takie pomarańczowe, dużo twardsze, a to też do testów trafi u mnie. Chodzi mi o te pomarańczowe, one są niby dobre, ale są strasznie miękkie. To te w porównaniu z tymi to możecie zobaczyć. Dwa razy twardsze. Do majsterkowania też dość często są potrzebne różne takie szczotki do czyszczenia. Tu mam akurat szczotki do gniazd wtryskiwaczy świec żarowych z firmy Tagret. Dość ciekawy zestaw. Różne średnice. Stal, mosiądz, jakiś nylon chyba. Końcówka na wkrętarkę. I taki śrubokręcik. Dziwny zapach strasznie z tego, no ale to ma działać, nie pachnieć. Fajny uchwyt, można też użyć jako śrubokręta. To będzie pasowało do wkrętarki, ale można też w ten uchwyt zastosować. Mówię, do czyszczenia różnych pierdół jak znalazł. Mega fajne, różne średnice. Tutaj mamy jeszcze taką opcję, da się przedłużyć ten śrubokręt. Ciekawy zestaw, na pewno będę korzystał. Teraz przechodzimy do kolejnych planowanych filmów. W następnym vlogu na pewno zmienię w tej lampie na alkohol knot. Film na kanale już jest, ale coś mi tutaj nie gra po prostu. Jest dość gruby knot, tak jak widać. Postaram się go zmienić na cieńszy, wtedy powinno być trochę inne spalanie. Tutaj spalanie niby jest, wszystko działa, ale mocno bardzo kopci. Tutaj nie wiem, czy widać. Widać. Będę musiał to trochę usprawnić, bo widziałem, że ludzie coś takie lampki robią i to w ogóle inaczej się pali, bardziej na niebiesko. No nic, pobawię się. Nie chcę tego robić w jakimś kolejnym filmie, takim stricte o tym. Tak więc takie vlogowe odcinki do poprawek. Ten film będzie wkrótce na kanale. Jest to taki piecyk na pelet lub na przykład na jakieś skrawki drzewa, zrębkę. Jest to piecyk podwójnego spalania. Tutaj jeszcze w tych otworach dopala tak jakby nam spaliny. Jest taki fajny wir. Te otwory są trochę pod kątem powyginane. Częściowo już ten filmik nagrałem, jednak tutaj musiałem połączyć te dwie części. To jest pojemnik na lód do chłodzenia jakichś tam butelek.
I nagrałem ten filmik z rozcięciem, jednak chyba jakieś lewe powietrze mi zasysało. Nie działało to też tak super jak trzeba. No a już na filmie zobaczcie w pełni. Tutaj mam jeszcze przygotowane różne rzeczy do kolejnego filmu. Będzie to film o jednym z pierwszych na świecie silników parowych. Z tego zrobię palnik. Jest to puszka po chałwie, w miarę smacznej nawet. Z tego zrobię miejsce do przyciągania knotów. To jest taki gwint do robienia różnych lampek, takich loftowych. Tutaj mam zresztą cały zestaw do tego. Gwintowniki będą mi do tego potrzebne. Różne korki do wlewania wody. Tutaj tulejki, miedziane rurki. Termometr zamontuję tak dla jaj, żeby zobaczyć, jak to działa, jaka tam będzie temperatura. A jednym z głównych bohaterów będzie filc węglowy. Bardzo ciekawy wynalazek. Musi być w ogóle bez żadnego plastiku, bez żadnych dodatków. Wtedy jak się nasączy na przykład w alkoholu, pali się, nie kruszy się. Nie ma czegoś takiego jak na przykład w knotach do lamp naftowych, że one po prostu po jakimś czasie trzeba je wymienić. Ten jest na bardzo długo wystarcza. Ciekawy wynalazek. Testowałem już. Ciężko dostępny ogólnie, żeby to kupić bez żadnych dodatków. No ale jak człowiek szuka, to znajdzie. Pod filmem macie linki do produktów, które pokazałem. Są to linki afiliacyjne. Pierwszy z linków jest linkiem takim głównym do Allegro, który też każdy zakup w ciągu 24 godzin dokonany przez ten link wspiera rozwój kanału. Nic tam nie kosztuje kupującego. Po prostu z prowizji jest sprzedawca bardziej płaci to co dla Allegro. A w tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli się spodobało, zostaw kciuka, komentarz, subskrypcję i do zobaczenia. Cześć!